Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywamy z naszym stałym bywalcem, z naszym przyjacielem z Wrocławia, z Arianem. Cześć Arian.
Cześć Zygi, witam wszystkich serdecznie. No, poprosiłem Zygiego o zapowiedź mojego eventu, nawet dwóch w stolicy, w Warszawie. dwudziestego drugiego, słuchajcie, i dwudziestego ósmego z Andrzejem Rady. Mam dwa spotkania w Warszawie, jeszcze nie byłem,
A ty to z Andrzejem, ty to z Andrzejem na spółę robisz?
ale to dwudziestego ósmego, tak.
Mhm.
A dwudziestego drugiego sam jestem, opowiem dużo nowych rzeczy, bardzo wiele się dzieje. Otrzymuję tutaj i filmy, wiadomości z różnych zakątków globu. No i pora ułożyć kolejne puzzle. Jest tych kropek jeszcze więcej jak poprzednio. Bardzo wiele się dzieje. Dużo ważnych rzeczy, ponieważ ze stolicą się wiąże, no, stolica jest droga, wiadomo, i tam jest trochę ludzi, których stać na pewne rzeczy. I żeby tak zostało, czyli jak zachować swój kapitał przed tymi tsunami, które nadchodzi, wymianą pieniędzy na elektroniczne na całym świecie e, i różne takie gwałtowne ruchy. No, szczypawki przy tym to mały pikuś, bo teraz będzie tak, że jak nie zdajecie sobie zeskanować siatkówki albo odcisków palców, to po prostu wasze pieniądze, te, które znacie fiducjarne, te fiaty nic nie będą warte.
Mm.
Zostaje wprowadzona niedługo pierwsza elektroniczny dolar, a później kolejne waluty, bo ten handel cały musi wielki iść i musi być czymś rozliczony takim porównywalnym, czyli elektroniczne wszędzie będą. Pierwszy dolar się ukaże. No i słuchajcie, tylko pięć tysięcy dolarów będą wymieniać jako zajawkę, a szczegóły już na spotkaniu. Powiem, jak się z tego można wymiksować, jak zabezpieczyć. No i to jest w sumie, jakkolwiek wygląda to tragicznie, ja sobie zdaję sprawę, to jednak muszę powiedzieć, że do tego zmierzamy i ludzie wolni też. Nam jest też po drodze z tym, z tym, że oni chcą, tak jak ze wszystkim, oni chcą wszystko zmienić, żeby zostało po staremu, z nimi na górze, a my chcemy tego się pozbyć zupełnie, tych trzech narzędzi zniewolenia. No i o tym powiem, kto nam to robi, jak nam to robi.
Kto to jest konkretnie? Według Sun Tzu, sztuki wojny, trzeba wiedzieć, z kim się walczy, znać jego metody, żeby mieć szansę na wygraną. No więc ten generał chiński powiedział to kilka tysięcy lat temu, a do dzisiaj jest to wykładane na wszystkich uczelniach wojskowych na świecie. Tak więc y, odpowiemy, odpowiem jeszcze na kilka takich y, być może y, komuś się wyda nieistotnych, ale tak naprawdę bardzo ważnych pytań. E, Na przykład, co było pierwsze, religia czy pieniądze? Czy Polska rządzi się samodzielnie? To chyba nikt nie ma wątpliwości, że tak nie jest i że nie, to, że nie my rządzimy innymi krajami, w jakiś sposób tam na nie wpływamy, to raczej odwrotnie jest, nami się zarządza na odległość. Sam Pinokio to kiedyś powiedział. No i powiem też oczywiście o autonomiach, o, o tym, o ich rodzajach, o tym, jak samemu się z tego po prostu szamba wydostać. To się raczej tak sam solo nie da, ale powiem, na czym to polega i jak to powinno być zrobione, żeby to było skuteczne i no, bez użycia jakichś kinetycznych rozwiązań, bo co do tego to absolutnie jestem przeciwny. To się zawsze źle kończyło dla nas. No, powiem oczywiście i o demokracji przy okazji, ale przede wszystkim takie sprawy, żebyście zrozumieli, jak ten świat jest zbudowany i tego nie da się rozumieć, co się dzieje w tej chwili, jeżeli się nie widzi tego w dużym obrazku. Kiedy sceną jest cały świat, trzeba odpowiednio perspektywy nabrać i co do czasu, i co do przestrzeni. I o tym e, będzie cała e, rozmowa, cała prelekcja. Będą oczywiście, e, będzie panel pytań, także e, wszystkie indywidualne jakieś tam problemy i pytania e, będę w stanie odpowiedzieć. E, I wszystkich z okolic Warszawy po prostu w tych dwóch dniach, dwudziestego drugiego maja o godzinie dziesiątej w Warszawie. Organizator Zofia, telefon kontaktowy siedem trzy pięć zero trzy dziewięć dziewięć osiem cztery lub pięćset siedem sto trzydzieści cztery osiemset dziesięć. Nie trzeba tych numerów zapisywać. One są na witrynie oczywiście dedykowanej książce pod adresem takim samym jak tytuł książki, czyli Jesteś człowiekiem, nie osobą.
Dwa spotkania, tak jak powiedziałem, dwudziestego drugiego o dziesiątej, a dwudziestego ósmego również o dziesiątej i również w Warszawie, ale razem z Andrzejem Rady opowiemy wszystkim rzecz niesłychaną. Można powiedzieć, że Nostradamus przewidział to, jakkolwiek w takie profetyczne zdolności to ja nie, nie bardzo ufam, ale to było kilkaset lat temu i rzeczywiście być może coś w tym jest. I jeżeli jest, to właśnie on ma tą taką opinię Nostradamus, takiego najbardziej znanego chyba na świecie człowieka o zdolnościach profetycznych. I on powiedział, że cały świat będzie się uczył najtrudniejszego języka na świecie. Wygląda na to, że jest to nasz język polski, to by się zgadzało z innymi artefaktami i historycznymi zapisami i w kamieniu, i na różnych innych materiałach, skórkach jakichś tam, no nie tych co Watykan ludzkich, ale takich skórkach kozich i e, innych jeszcze papirusowych, e, pergaminowych, ale dużo w kamieniu i to wszystko by się zgadzało. Także Andrzej powie o tych szczegółach, to jest niesamowita wiedza, kompatybilna z tym, co ja mówię, ale z innego obszaru, to tym bardziej cenna, bo się uzupełniamy. I o tym wszystkim dwudziestego ósmego również w Warszawie. Zapraszam serdecznie. Oczywiście tym razem na wesoło, ponieważ to spotkanie w Warszawie będzie pierwsze. Będzie dużo konkursów wiedzy, która jest na witrynie do wszystkim dostępna. Jesteś człowiekiem nie osobą kropka p l. Tam jest dużo, mnóstwo wiedzy. Pytania właśnie z zakresu tej wiedzy umieszczonej na tej witrynie na wielu podstronach będą nagradzane i książkami, i kalendarzami słowiańskimi. Zapraszam, naprawdę będzie warto. Wszyscy wyjdą również z innymi niespodziankami, ale przede wszystkim światopogląd, jaki będziecie mogli sobie ukuć na bazie tych faktów. Oczywiście podam źródło jak zawsze.
No i to powinno pozwolić Wam soczewkować się i skupić tutaj, czy to na dymach Ukrainy. Opowiemy o tym więcej. Dotarły do mnie różne filmy z niesamowitymi tutaj obrazami, kadrami. No to, co Wam tutaj pokażę, to naprawdę włos się jeży. Dlaczego tam jeszcze Rosjanie są, skoro już te wirusy zostały zniszczone i te laboratoria? No powiem też o tym w sposób inny niż oficjalne mainstreamowe media. No ale mam to, że tak powiem, czarno na białym i nie ma kwestii, że są to nie fejki, a rzetelne informacje. I powiem też oczywiście o tych źródłach. No cóż.
Jeszcze odnośnie książki, ponieważ bardzo dużo ludzi zgłasza się do nas i cały czas no, jest niesamowity napór, jeżeli chodzi i zainteresowanie twoją drugą książką.
Mhm.
Jak to tam się ma? Ty miałeś teraz niedawno poważny incydent, który spowodował to całe opóźnienie. Powiedz pokrótce, co się stało, gdzie jesteś, gdzie tam na liście się znajdujemy.
No więc tutaj faktycznie dziękuję, że mi przypomniałeś, Zygfryd. No, ja tam na witrynie w ważnych komunikatach, w takim batonie informacyjnym, gdzie umieszczam ważne komunikaty, opisałem to. Ja zostałem zaatakowany przez bandytów, hakerów po prostu. Chciano mi się włamać na moje e-maile. Na szczęście ProtonMail, ta szwajcarska solidna firma, od razu do mnie zadzwonili, od razu napisali maile, czy to ja chciałem zmienić hasło, powiedziałem, że nie ja, także im się tam nie udało włamać. Natomiast y, przysłali mi tu w jakiś sposób wirusa, który zaszyfrował wszystkie moje pliki P D F-owe i Wordowe, w związku z czym straciłem bazę danych e, wszystkich, którzy wsparli akcję Ariana ratowania zaginionych na morzu e, i chcieli dostać drugą e, część prawa morza, zastosowania praktyczne. Wszystkich, którzy e, po piątego maja to zrobili, nie muszą, ale ci, co przed piątym maja to zrobili, proszę wszystkich, aby jeszcze raz wysłali na moje maile swoje zamówienia z podaniem szczegółowym adresów do wysyłki książki i oczywiście załączając udział w akcji, w akcji Ariana ze wsparciem.
No po prostu, przepraszam, ale nie udało się uratować tych danych. Kilka miesięcy pracy, przygotowanych programów z nagraniami i tak dalej, z filmami. No wszystko to zostało zaszyfrowane i zażądano ode mnie pieniędzy. Ja się nie zgodziłem, nie negocjuję z bandytami, więc utraciłem. Utraciłem te swoje prace i utraciłem tą listę. Ona jest, ale zaszyfrowana i nie można tego po prostu odszyfrować, a nie będę za nic płacił, trudno. Teraz zabezpieczyłem się tak, że mam jeden komputer do pracy, drugi do łączności z internetem i nie mieszam tych dwóch rzeczy w ten sposób. Zanim tam włożę jakiś pendrive czy cokolwiek, to siedemnaście razy to sprawdzę na tym drugim komputerze do brudnych zajęć, na którym nie ma nic, co bym nie mógł odtworzyć bez żadnej straty dla mnie. Także tyle komunikatów, tyle wyjaśnień. Zapraszam raz jeszcze dwudziestego drugiego do Warszawy. Proszę się zapisywać, telefon na witrynie, na pierwszej stronie przy dzwoneczku. Podam jeszcze raz dwa alarmowe telefony: siedem trzy pięć zero trzy dziewięć dziewięć osiem cztery oraz pięćset siedem sto trzydzieści cztery osiemset dziesięć. Zapisywać się i tam Zofia jest organizatorem. Po wykręceniu tego numeru udzieli wszystkich informacji. Można oczywiście zarezerwować sobie miejsce z góry, można na miejscu. Tak czy owak, przybywajcie licznie, to stolica. Być może zaplanujemy jeszcze jakieś inne atrakcje. Podam też numery do ludzi, którzy są przeszkoleni w pomaganiu wszystkim chętnym do założenia autonomii, bo przypomnę hasło: milion ludzi nie płaci podatku. Dowiedz się, jak oni to robią. To jest hasło ukute przeze mnie na pożytek miliona autonomii jeszcze w tym roku. Autonomia, słuchajcie, dokładna instrukcja, sto pięćdziesiąt stron w nowej książce oczywiście. Ona wyjdzie, no nie znam daty, ale podejrzewam, że do końca miesiąca. I tyle. Tam będzie dokładna instrukcja. Kto będzie chciał pomocy w przygotowaniu tej dokumentacji, w proklamowaniu autonomii, to podam numery telefonów do ludzi przeszkolonych, jak mówię, którzy będą udzielać takiej pomocy.
Przyjadą, pomogą wam wymyśleć flagę, godło. E, to nie są takie gadżety niezbędne, ale rzecz w tym, żeby wasze autonomie wyglądały tak jak ambasady faktycznie innych krajów w Polsce, e, czyli jest na płocie najważniejszy urząd, reprezentowany urząd pocztowy, skrzynka pocztowa, obok jest herb, za płotem już na środku macie swoją flagę, swoją własną, no i macie tutaj zbiór przepisów, które sami jesteście ustawodawcą, wykonawcą i beneficjentem tych waszych praw obowiązujących w granicach waszych posesji. E, także dowiecie się, jak się separować od tego reżimu Matrixa. Natomiast e, co później, e, powiem wiele. E, jest w budowie platforma, na której będziemy się komunikować. Może miliony ludzi jednocześnie głosować w każdej sprawie. E, I powiem o tym, jak to będzie wyglądało. Oczywiście nie będzie żadnych polityków, to tylko korupcją zalatuje kolejną. Także tego chcemy się pozbyć i tego nie będzie na pewno. Natomiast no nie tylko tego, oczywiście o tym będzie już na niedzielnej, na, na niedzielnej prelekcji. Także jeszcze raz zapraszam, dwudziesta druga, godzina dziesiąta. Miejsce i rezerwacje pod podanymi telefonami, które wymieniłem i są na witrynie dedykowanej pod adresem jesteś człowiekiem, nie osobą kropka p l. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w niedzielę. No, dziękuję Ci, Zygfrydzie.
No, wszystkiego dobrego.
Dziękuję wszystkim.
Wszystkiego dobrego. Trzymaj się, Arian, do następnego razu. Cześć.
Cześć.